Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na kanale. Dzisiaj poprzedni filmik dotyczył bociana, który został gdzieś tam porażony prądem, no i wymagał podkarmienia, no i czasu, żeby się zregenerować. Natomiast teraz trafiły bociany z gminy Firlej. Tam niestety doszło do tragedii, ponieważ podczas wiatru zawaliło się bocianie gniazdo na uschniętym drzewie. Nie zostało gdzieś tam odbudowane, czego ja zawsze jestem zwolennikiem, żeby za wszelką cenę takie gniazdo odbudować. No czasu było mało, nie udało się tego zrobić i małe bociany trafiły pod opiekę właśnie mojego ośrodka rehabilitacji. Ale w ośrodku rehabilitacji przebywają bociany trwale kalekie, które przystępują tu do lęgu, które próbują tutaj przystępować do lęgu, dlatego że z racji swojego kalectwa niestety te jaja nie zawsze są zapłodnione. No i tak jest w przypadku kilku par, natomiast mogę im podłożyć pisklęta, które są właśnie wyrzucone z gniazd albo z tych gniazd wypadają. Więc zrobimy sobie teraz taki eksperyment. Jednej z par te właśnie maluchy podłożymy. Także zapraszam serdecznie do obejrzenia dalszej części filmiku. Jak widać, są maluchy. Jeden z nich jeszcze dzisiaj się wykluł, co zresztą po nim widać. No te dwa już mają co najmniej 2-3 dni. No i cóż, akcja podkładania. O, to są właśnie pisklęta bocianów. Maksymalnie 3-dniowe, czy tam 4-dniowe, to już najlepiej. No i teraz jak najszybciej muszą trafić pod rodziców zastępczych, żeby się nie wyziębić. Tutaj widać już w jednym gnieździe przebywa młody bocian, ale on rzeczywiście pochodzi od pary trwale kalekiej, zostaje tutaj przez nie wychowywany. I to jest ich syn pierworodny. Natomiast tu podłożymy dzieci zastępcze, ponieważ z tych jaj i tak nic nie będzie, i tak nic nie będzie. Natomiast bociany będą mogły się cieszyć swoimi dziećmi. Także podkładamy jajka, które już dawno powinny się wykluć. Zabieramy i zaraz zobaczymy, co się będzie działo dalej. Teraz czekamy na reakcję pary trwale kalekiej. Ja bardzo Was przepraszam za to, że te filmiki są tak nagrywane ciągiem i tak na spontanie, i tak na szybko, ale niestety mój laptop się zepsuł i muszę kupić nowy. A na tym, który się zepsuł, miałem program do obróbki wideo, więc łatwiej mi było nagrywać, łączyć klipy jedne z drugimi, no sami zresztą wiecie. A teraz nagrywam ciągiem na tyle, ile pozwala na to telefon, więc tymczasowo mamy w nagrywaniu takie warunki polowe, ale chciałbym po prostu Państwu dokumentować to, co się dzieje. Miejmy nadzieję, że para trwale kalekich bocianów przyjmie nie swoje dzieci. One o tym nie wiedzą w zasadzie. No i że dalej będą się mogły wychowywać obok pierworodnego pisklęcia bocianów trwale kalekich. Mam nadzieję, że nie kaleczę języka polskiego. Zobaczymy, co dalej będzie.
Z racji tego, że w ośrodku są kamery na żywo, mam możliwość monitorowania tego, jak i Państwo również na żywo, co się dzieje w bocianich gniazdach. Jak widać, przyszedł ojciec albo matka. No i chyba pisklęta na ten moment są zaakceptowane. Próbuję siadać, próbuję ogrzewać, co w tej chwili jest dla tych piskląt najważniejsze, ponieważ one mają tylko puch, który nie chroni ich w żaden sposób. One nie są w stanie teraz regulować swojej temperatury, dopóki nie będą miały własnych piór, więc musi to robić rodzic. Także chyba, o i tutaj, mimo ten, że jest większy, to również jest jeszcze ogrzewany przez swojego rodzica.
Teraz witam Państwa z mojego balkonu, dlatego że musiałem szybko pójść do domu i na bieżąco przez monitoring śledzić to, co się tam dzieje na wybiegu. Niemniej jednak na ten moment pisklęta zostały przez parę trwale kalekich bocianów przyjęte. One z racji tego, że posiadają anielskie skrzydła, nie były w stanie znieść jaj zapłodnionych, ale teraz mogą się cieszyć z dzieci zastępczych. Także czekamy na ich dalsze losy. Ja bardzo przepraszam za ten filmik taki stricte szybko montażowy, ale na to pozwala mój telefon. Jak kupię nowy laptop, to wszystko już będzie hulało i łatwiej mi będzie nagrywać kolejne materiały. Także bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmiku. Na dole znajdują się linki do aukcji internetowych, na których można kupić pokarm specjalnie dla naszego ośrodka, specjalnie dla piskląt, które tego pokarmu będą potrzebować. Za każde okazywane dotychczas wsparcie dziękuję. No i pozdrawiam bardzo serdecznie. Do następnego filmiku.